Trzy ważne lekcje, których uczymy się od Jezusa, kiedy patrzymy na Jego największy cud, jakim było powstanie z martwych Łazarza. Czytamy też 4 Ewangelie skompilowane do jednej opowieści. Przeczytam teraz ten fragment, a potem pokażę te 3 lekcje, które z tego fragmentu wyciągamy. Ponownie poruszony do głębi Jezus udał się wraz z pozostałymi do grobu. Była to grota, a wejście do niej zamykał ciężki głaz. Odsuńcie kamień, rozkazał Jezus. Lecz Marta, siostra zmarłego, zawołała: już od 4 dni tam leży, odór będzie nie do zniesienia. Marto, rzekł do niej Jezus, przecież powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, zobaczysz wspaniały cud Boży. Gdy odwalono kamień, Jezus spojrzał w niebo i rzekł: Ojcze, dziękuję ci, że mnie wysłuchałeś. Wiem, że zawsze mnie wysłuchujesz, ale mówię to ze względu na obecnych tutaj ludzi, aby uwierzyli, że mnie posłałeś. Potem zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź stamtąd. I wyszedł Łazarz w całunie grobowym, z twarzą spowitą w bandaże. Wtedy Jezus zwrócił się do obecnych: Uwolnijcie go i pozwólcie mu odejść. I teraz jakie są te trzy aspekty? Oczywiście ten fragment, jak każdy fragment biblijny, jest jak piękny diament, który obracany z różnych stron, czyli kiedy na ten fragment patrzymy pod różnym kątem, możemy różne lekcje życiowe wynieść z tego. Ja opowiem o trzech, które są mi bliskie. Po pierwsze, Jezus był prawdziwym Bogiem, ale też był prawdziwym człowiekiem. Gdyby Jezus przyszedł na świat i był tylko Bogiem, to nie mógłby powiedzieć: naśladujcie mnie, ponieważ powiedzielibyśmy, no ty byłeś Bogiem, więc miałeś warunki preferencyjne, ale On, będąc Bogiem, ograniczył się do tego, że stał się człowiekiem i przeżył życie jako człowiek, przeżył bezgrzesznie. I wiele rzeczy nas uczy, między innymi to, że nasze namaszczenie, czyli ta duchowa siła, która jest związana z naszymi darami, czy to będzie dar opieki nad ludźmi, czy to będzie dar gościnności, czy to będzie dar uzdrawiania, czy to będzie dar nauczania, jakikolwiek dar by to nie był, że twoje namaszczenie, czyli ta Boża siła, Boża owocność twojego daru będzie wzrastać w czasie. Kiedy Jezus, czytamy o trzech osobach, które Jezus wskrzesił z martwych. Pierwsze wskrzeszenie na początku posługi to była dziewczynka, która świeżo co zmarła. I on przyszedł i powie, i ta dziewczynka powstała z martwych. Więc można powiedzieć, okej, świeżo zmarła, tak? Czyli z naszego ludzkiego <laughs> oczywiście punktu widzenia to wygląda, no to jest prostsze. Później niesiono jedynaka, jedynego syna matki, niesiono, żeby go pochować. I on wtedy się zatrzymał i wskrzesił go z martwych. Czyli można powiedzieć, no to już jest trochę trudniejsze. A tu mamy człowieka, który od 4 dni jest w grobie.
Jezus go wskrzesza. I to jest sama już końcówka służby Jezusa. Na początku pojawiają się pierwsze uzdrowienia, a wiemy, że kiedy Jezusa aresztowano, wtedy dokonuje ostatniego uzdrowienia, czyli ucho, które zostaje odcięte. Jezus sprawia cud stwórczy, ucho odrasta. Więc widzimy, że namaszczenie Jezusa wzrastało w czasie. I tak samo my powinniśmy na to oczekiwać. Niektórzy mówią tak, ale ja już jestem starszy. Chcę ci przeczytać pewien fragment psalmu. To jest psalm 92, który kończy się tak. Zasadzeni w domu pańskim rozkwitną na dziedzińcach naszego Boga. Wydadzą owoc nawet i w starości, pełni soków i zawsze żywotni, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy, moja opoka, nie ma w nim nieprawości. Wydadzą owoc nawet i w starości, pełni soków i zawsze żywotni. A więc na przykład dla mnie takim przykładem, który chcę podać, jest ojciec Cantalamessa, kaznodzieja katolicki, który, jeżeli czytasz jego książki, czy tam słuchasz nagrań, nie wiem, czy są nagrania, ja bardziej czytam książki, to widzę, że im jest starszy, tym bardziej te jego kazania są głębsze i prostsze, bo to często idzie w parze. I widzę, jak ten dar w nim wzrasta. Więc pierwsza lekcja to jest taka, jakikolwiek masz Boży dar, Bóg chce, żebyś z roku na rok, żeby On wydawał lepsze owoce. Druga rzecz, o której powiem, może wydawać się ci trochę dziwna, ponieważ pierwsza rzecz była wprost, tak? A druga rzecz to jest taka symboliczna. Pamiętam kiedyś pewien pastor nauczał na temat relacji w gronie przywódców Kościoła i powiedział tak. Jest taki fragment, kiedy Łazarz ma być wskrzeszony i jego siostra mówi, 4 dni jest w grobie i już cuchnie. On mówi, ja wyciągam z tego prostą lekcję. Jeżeli w ciągu 4 dni masz do kogoś pretensje, problem z kimś i w ciągu 4 dni z nim o tym nie porozmawiasz, to to zaczyna cuchnąć, ty zaczynasz racjonalizować, dlaczego nie potrzebujesz o tym porozmawiać i problem zostaje w twoim sercu, potem wychodzi przez twoje usta, przez plotkowanie, przez niechęć, przez dystansowanie się do tej osoby. Więc mój 4 dni to jest maks, żeby wyjaśnić sobie sprawy w gronie przywódców. I myślę, że to jest ciekawe. To nie chodzi o to, że te 4 dni to musi być dokładnie 4 dni. Chodzi o to, że jeżeli przedłużasz te rzeczy, na przykład Biblia mówi, żeby mąż z żoną nie kładli się spać, żeby gniew nie zachodził, nie, żeby słońce nie zachodziło nad waszym gniewem, tak? Czyli żeby nie kłaść się pokłóconymi. I to jest standard dla małżeństwa, dla ludzi mieszkających razem. Ale standard dla ludzi, którzy nie mieszkają razem, oczywiście taki nie wprost, ale wyciągnięty z tego fragmentu, jest taki, że w ciągu najbliższych dni postaraj się to wyjaśnić. I to jest taka druga niesamowita rzecz. Niektóre rzeczy, tak, pierwsza rzecz, że twoje namaszczenie, czyli duchowa owocność, jakiegokolwiek daru masz, powinna wzrastać w czasie, z roku na rok być coraz większa. Drugie to jest takie nie wprost, czyli takie, które metaforycznie Duch Święty może cię pobudzić do tego, tak jak Pawła apostoła pobudził do tego, że Mówił, nie zawiążesz pyska wołowi mucącemu, co było przepisem starotestamentowym i dotyczyło bezpośrednio wołów, a on to mówi dwa razy w swoich listach w kontekście, że ci, którzy głoszą Ewangelię, z Ewangelii mają prawo żyć. I trzecia rzecz, Łazarz zmarł, nie było go 4 dni i powstał. To jest taka rzecz, która najbardziej mnie porusza w tym fragmencie. Bóg może oddać ci to, co w życiu straciłeś. W moim życiu były takie trzy rzeczy, nie będę ich rozwijał, ale krótko powiem. Byli ludzie, z którymi straciłem kontakt, straciłem relacje z różnych powodów. Czasami coś między nami się stało, a czasami po prostu zwykła proza życia. To mieszkaliśmy gdzie indziej, zajęliśmy się innymi rzeczami w życiu i Bóg przywrócił mi część tych relacji. I to coś, co wydawało mi się, że na stałe umarło. Druga rzecz, o której tutaj myślę, to jest moment służby. Pierwsze, szybko teraz liczę, pierwsze prawie 20 lat mojego życia chrześcijańskiego było takim życiem mocno w służbie, właściwie jedynie w służbie. Później Bóg poprowadził mnie w inną stronę i oczywiście służba gdzieś zawsze była. Dzięki łasce Bożej zawsze trwałem przy Bogu, dzięki łasce Bożej mogłem głosić Ewangelię różnym ludziom, ale ostatnie kilka lat, od 1 marca 2020 moja służba mocno ożyła. Coś, co wydawało mi się na początku, że służba jest najważniejsza, często była ważniejsza od Boga niestety. Później czas, kiedy Bóg mnie poprowadził bardziej w stronę biznesu, a służba była tylko częścią i myślałem, okej, już tak będzie. I później Bóg odnowił to. Więc druga rzecz to pierwsza relacje, drugie to jest służba. I trzecia rzecz to nie jest coś, co się wydarzyło w jakimś momencie, ale co jakiś czas łapię się na tym, że mówię, no już naprawdę tyle lat czytam Biblię, słucham tylu nauczań, studiowałem też biblistykę, więc mam dużo wiedzy, jakby dużo wiem. I to jest zawsze dla mnie fascynujące, jak Bóg może ożywić jakiś fragment, że mimo, że ten fragment znam, on nie ma dla mnie nowej treści, ale jest ożywiony dla mnie, że Bóg przez ten fragment mówi, to jest to, co teraz będę robił w twoim życiu. A czasami jest tak, że jakiś fragment znam, a Bóg pokazuje jeszcze inny aspekt tego fragmentu. Więc to, że Bóg ożywia swoje słowo nieustannie, to nie jest tak, że za każdym razem, jak otwieram Biblię, to wyczytuję coś wow, niesamowitego, albo fragment mnie ożywia, ale że mimo tych lat, dziesiątek lat czytania słowa, i tak Bóg jest w stanie to ożywić. I Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty jesteś dla nas taki dobry, że Ty potrafisz dla nas Twoje słowo ożywić i to słowo jest dla nas pokarmem, jest dla nas inspiracją, jest dla nas zachętą, jest dla nas siłą. I to Ty to czynisz przez moc swojego Świętego Ducha. Dziękuję Ci za to, Ojcze. Amen.